I dobra, już jestem drugi raz. No i teraz spróbuję może w Europie. Euro... Union. No, halo. Hello. Dobra. To mina to... No wiem, że to jest chyba pewnie w NATO, ale... Co? Tutaj... No ej, na razie mi się nie chce patrzeć. Ja na razie... Co jest? Bo chce mi się na razie patrzeć na te... Coś Niemcy. Niemcy na pewno, bo takie... A nie, Francja, Francja. Nie. Francja. Naprawdę? Szwecja? Spoko, dobra, następna runda. Um, bo tu jest jakiś chyba cmentarz, jak się nie mylę. Wiem, że to... Co? Dobra, ale... No to Kro... Kroatia, no, Chorwacja. Bo tu pisze Chorwa... e, Kroatia. No to wejdę sobie i może mniej więcej tu. Ta. Aha, jednak gdzieś... A, na tej wyspie, tam gdzie ja byłem. A nie, nie byłem na tym. Jednak. Dobra, no to... Następna runda. Nie no, ale trzy tysiące punktów na, na szczęście na e, high score. No to co, powinno gdzieś... Anne, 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 Anne. Tu powinno chyba więcej gdzieś pisać. No nie. Na pewno nie Japonia. Bez przesady, bo to jest Azja. Um, Franek myśl, Franos. Wiem, że to pewnie z, e, zły Waldi jest na tym, ale... Poczekajcie, spróbuję tu iść. Aha, jednak tu nie będzie, ale... Nie, dobra, zawracam się, poczekajcie chwilę. A ten... Oh my god, jak to trudne, no. Nie da się nawet ruszyć, spoko. No i teraz próbuję. No, pff, rusz się. Ale według mnie... To gdzieś może jakaś... O nie, bo chyba coś mi się wydaje, że takie... Bułgaria może.
Francja? Aha. Dobra. Em, tutaj mamy taka... Dobra, no to chyba coś mi się wydaje... U S... Polska! <laughs> X D! No i dobra, musimy gdzieś tu chyba Warszawa dać. Mniej więcej. Gdzie to jest? A, a! Dobra, spoko. Chyba ostatnia runda już. Chorwacja, bo ma trzy pasy. Ja tu byłem, chyba. Znaczy nie, Austria, bo trzy pasy. Jezu, co mi się myli. Poczekajcie. Idę sobie tu. Austria. Na bank Austria. Aha. Co to jest? Francja znowu! Czemu oni mają trzy pasy? Tak samo jak Austria, ja tego nie, nie, nie rozumiem. Dobra, main menu. Jeszcze ostatni raz ten świat award. Start. A, szybko, Franos, bo masz... Dobra, no to... Według mnie, jak na razie... Wiem, że to jest słaby quality, ale... A dobra, już to normalne jest. Może nie jaka... U S... Może... Może coś tak Azji. Coś mi się wydaje, że a, chyba K- Turkmenistan? Jak się to... A, Brazy... Brazylia jednak. O, dobra. Na bank jest, przegrałem. I dobra, jeszcze ostatni raz. La parę jakieś. No to musi być Hiszpania. Spain, dobra. Spain tu. Włochy, la? Nie no, spoko, ja jestem koszmarny w tym. No i dobra, do następnego odcinka.